Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.
Dzisiaj tutaj w tym pięknym obiekcie w Paradyżu wysłuchaliśmy, można powiedzieć, wykładu pana doktora Pulikowskiego na temat roli mężczyzny w rodzinie, w małżeństwie i w społeczeństwie. Dzisiaj nam pokazał, a raczej przypomniał, jaką rolę ma dzisiaj mężczyzna, mąż, ojciec, dziadek w rodzinie. Chyba jest to dlatego takie ważne, ponieważ światowe siły laicyzacji idą właśnie w kierunku osłabienia roli mężczyzny, ale przede wszystkim w kierunku walki z rodziną i małżeństwem. To widzimy zresztą wszędzie. Nowe ideologie, które opanowują dzisiaj umysły, także i na uniwersytetach. Tą nową ideologią oczywiście jest gender. Sam tego nie rozumiem, dlaczego atakowana jest rodzina, dlaczego atakowany jest mężczyzna, dlaczego atakowane jest małżeństwo. Ale sądzę, że u podstaw tego wszystkiego jest walka cywilizacyjna. Cywilizacja ateistyczna walczy z cywilizacją chrześcijańską. I chyba to jest podstawą tego wszystkiego. Marksizm opierał się na kilku podstawowych zasadach walki klas. Dalej była niezgodność nadbudowy z bazą.
Teraz funduje nam się walkę płci, próbuje się wręcz skłócić mężczyznę z kobietą. Funduje nam się walkę pokoleń na zasadzie, kiedy młodzi mówią: babcia, co ty wiesz? Ja to wszystko wiem, bo ja jestem wykształcony, wykształcona. Zrywa się więzi pokoleniowe w związku z tym. Ukazuje się jakąś nową mądrość nowego pokolenia. To jest u podstaw walki pokoleń. Nie służy to dobrze oczywiście rodzinie. Nie służy to przede wszystkim małżeństwu. Są już kraje takie jak Szwecja, do której zresztą często jeżdżę, gdzie przynajmniej 50 kilka do 60% dzieci wychowuje się bez ojca. Ojciec jest kimś takim przypadkowym, a w zasadzie to pojęcia ojca nie ma. W szkole nie wolno jest dzieciom powiedzieć i zapytać, czy masz ojca. Pyta się, czy masz opiekuna. Opiekun jeden, opiekun dwa. Mama już w zasadzie też wychodzi z użytku jako nazwa, tylko opiekunka, opiekun. Jest to początek, wydaje mi się, wielkich zmian cywilizacyjnych już w niektórych krajach. Mianowicie między innymi właśnie Szwecja, Holandia, teraz dotknęło to Irlandię, także Austrię. Przechodzi takim walcem od czasów rewolucji w 1968 roku. Rewolucji, gdzie podstawą bycia i życia człowieka miał być seksualizm. I od tego czasu notujemy ogromną presję na zmiany cywilizacyjne poprzez rozwięzłość seksualną.
Cieszę się ogromnie, że mogliśmy tutaj wspólnie z mężem przyjechać. Cieszę się, że na tym spotkaniu nie tylko sami mężczyźni byli obecni, ale były również panie. I to wiele z nich wspominało, że to jest ważne dla nich wspólnie. Dla budowania jedności małżeńskiej warto, żeby i mąż, i żona tych samych treści słuchali, żeby mogli je potem wprowadzać w życie.
Mój mąż, Jacek Pulikowski, od ponad 40 lat już działa w duszpasterstwie rodzin. Tak się złożyło, że działamy w tej tematyce wspólnie, ale on ma większy talent w prowadzeniu spotkań, zwłaszcza takich dużych spotkań, w których bierze udział wiele osób. I myślę, że jest to ważne, żeby te treści o szczęśliwym i dobrym życiu w rodzinie przekazywać dalej. Życzę wszystkim, żeby udawało się je wprowadzać w życie. Szczęść Boże.
To dzisiejsze spotkanie myślę, że było dobre, czyli wyniknie z niego dobro, mam nadzieję, bo to widać po słuchaczach, czy oni akceptują treści. Treści były momentami trudne, ale na pewno dające się wykorzystać pozytywnie w życiu. Ja wierzę, że część przynajmniej słuchaczy, oby wszyscy, coś wprowadzą w swoje życie, coś nowego, coś lepszego, coś bliższego Panu Bogu, coś bliższego naturze, coś bliższego ekologii, byśmy dzisiaj powiedzieli, a tak naprawdę to wszystko jest Pan Bóg i Jego przykazania. Wierzę, że nas to spotkanie wszystkich tak trochę do tego Pana Boga przybliży i automatycznie przybliży nas do naszego własnego szczęścia. I tego w rodzinach, i tego w ogóle w świecie, w którym żyjemy.
Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.